Cześć, dzisiaj wpadł mi taki, e, taki preparat z K dwa w rękę. Zobaczymy, jak to działa i jak to będzie wyglądać na samochodzie. Jest to mleczko nabłyszczające z woskiem. E, podobno jest łatwe w nakładaniu, łatwe w polerowaniu, więc sprawdźmy. Mleczko nabłyszczające z dodatkiem syntetycznego wosku nie rysuje powierzchni, zapewnia lustrzany połysk, chroni lakier przed brudem, kwaśnym deszczem, promieniowaniem U V. No zobaczymy. Zaznaczyłem na samochodzie fragment, na którym naniesiemy ten, to mleczko i zobaczymy po przepolerowaniu, czy będzie efekt. Zerwiemy taśmę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać w całości. Oczywiście auto musi być umyte, suche. No i zobaczymy. Wezmę sobie taką gąbeczkę, troszkę naniesiemy tego mleczka na gąbkę, też nie za dużo. I zobaczymy. Kolistymi ruchami nakładamy. Nakłada się przyjemnie, nie jest jakiś, nie czuć oporów. Ślizga się ten, to mleczko po lakierze. Ok, nałożone. I teraz czekamy, czekamy do wyschnięcia. I zaraz powrócimy do filmu, jak trochę, trochę to mleczko wyschnie. Minęło trzydzieści sekund, mleczko nadal jest mokre, więc poczekajmy około minuty. Minęła minuta, mleczko jest już suche, więc bierzemy czystą szmatkę i polerujemy aż do uzyskania efektu. Ok. No i zerwiemy taśmę, zobaczymy, czy jakiś efekt jest. Powiem Wam, że jakiś tam efekt jest, ale myślałem, że będzie lepiej. W poprzednim filmie nagrywałem pastę też K dwa Turbo i tam był ten efekt według mnie o wiele lepszy, może dlatego, że to jest pasta ścierna i był lekko ścierna i był lepszy efekt. No tutaj jest, jest ten efekt naprawdę, no jakiś, jakiś jest, widać tą różnicę tutaj, tą linię, ale nie jest powalający, więc ja osobiście radziłbym się pobawić z tą pastą K dwa Turbo, jakby, jakbyście chcieli mieć lepszy efekt lustra i przy okazji zlikwidować kilka, kilka rys. Dzięki.